Cześć, Cześć! Wam! Witajcie na kolejnej wyprawie z Łazikantami. Dzisiaj będziemy odkrywać historię w ciekawej miejscowości, jaką jest Lipa. Bo zmierzamy w tej chwili na zamek w Lipie. Ale zanim przejdziemy do samego zamku, to chcieliśmy powiedzieć wam, że to, co się dzieje na świecie, jest straszne. To, co się dzieje na Ukrainie, jest straszne i wspieramy z całego serca walkę Ukraińców o swoje, swoje wolne, niepodległe państwo. Ech, ciężko nam jest cokolwiek o tym mówić, bo postanowiliśmy z małżonką, że nie będziemy rozmawiać na temat polityki, ani żadnych ciężkich tematów na naszym kanale YouTube. No ale wypadałoby coś powiedzieć. Tyle e, słowami wstępu. A teraz wracamy już do naszej wycieczki. Tak. E, jesteśmy przy ruinach zamku rycerskiego w Lipie. E, o właśnie tutaj. Jest to zamek, który został zbudowany na przełomie czternastego piętnastego wieku. E, na początku była to mm, wieża mieszkalna otoczona fosą. E, grubość murów u podstaw wynosiła dwa i pół metra.
No to chodzi, jak to teraz?
Nie, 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 to jest teren prywatny, tutaj nie wolno wchodzić.
Ale nie, tak jak my idziemy naokoło.
Znaczy naokoło możesz wejść, no przecież na teren zamku, z tego względu, że wejście na teren zamku może być niebezpieczne. A druga rzecz, to jest teren prywatny. Ktoś. Tak więc, jeżeli chodzi o historię tego zamku, no to są pewne wzmianki mówiące o tym, że zamek ten był zbudowany przez templariuszy. A pierwsze wzmianki na temat właściciela, którym był, mówią o Henryku von Lipa. I on był pierwszym właścicielem tego zamku oficjalnie. Natomiast zamek, tak jak widzicie, w tej chwili ruina. Ale, ej, Szymuś, nie wchodź tam. Ale, e, ale e, nie było tak zawsze. E, na początku e, pierwszym większym rodem, który zaopiekował się tym zamkiem, był ród e, oczywiście von Zydlitz, który wprowadził pewne zmiany i doprowadził go do świetności, rozbudowując. Natomiast później po Zydlicach kupiła go rodzina von, Zyd, von Rybnic. I na von, von Rybnicach ta historia tego zamku pomału zaczęła się kończyć, bo po nich niestety okoliczni mieszkańcy e, po prostu zaczęli rozbierać ten zamek, który stał bez opieki. <clears throat> I e, zaczęło się oczywiście od murów. I jeszcze e, miał chwilę chwały ten zamek w okresie przed wojną, po tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, gdy przejęła go prywatna osoba i też zaczęła go odrestaurowywać. Natomiast po wojnie, gdy wpadł w ręce e, e, P G R-u, no to w miejscu tym był magazyn e, i pomału zaczął ten, e, zaczął ten budynek być rozkradany, niszczony. Jeszcze w latach sześćdziesiątych w tym budynku, e, w budynkach była, e, było pokrycie dachowe, były okna, a później niestety pomału zaczęło to być niszczone, rujnowane. Ale wiecie co? Może sobie tutaj odpalimy drona i sobie polatamy nad tym obiektem dronem. Ale widok stąd na, jest na całą miejscowość Lipę. W tamtym kierunku jest wąwóz Lipa, w którym mieliśmy okazję wędrować. A tam mamy już góry Kaczawskie w tamtym kierunku. A tam moja małżonka kochana robi zdjęcia. Tak więc myślę, że rozłożymy sobie drona, chwilkę polatamy, zobaczymy, jak ten zamek wygląda z góry i co fajnego się uda jeszcze nagrać.
No widzisz? Szymon?
Tak więc, korzystając z pięknej pogody, w końcu mogliśmy polatać dronem. Wcześniej to mamy parę nagrań, ale takich, które na pewno wam pokażemy, ale to za jakiś czas.
Natomiast tak jak widzieliście, tam to jest teren prywatny, nie zamierzamy wchodzić na ten teren prywatny. Eee, polataliśmy trochę dronem nad obiektem, trochę porobiliśmy zdjęć. A teraz idziemy do kolejnego zabytku, który jest niedaleko zamku. A jest to szubienica. Pozostałości w sumie szubienicy, zarastającej chaszczami na jednym ze wzgórz, który niedaleko stąd się znajduje. Eee, jakieś siedemset metrów mamy do przejścia. No. Za naszymi plecami zamek, ale będziemy tędy jeszcze wracać. Tak jak widzieliście, zamek w tej chwili to jest ruina. No i w sumie prace, które prowadzone są na terenie tego zamku, mają doprowadzić go do tego, żeby był to, była to trwała ruina. E, raczej nie będą prowadzone tu inne prace, jeżeli chodzi o ten zamek. A szkoda. Poszliśmy inaczej niż powinniśmy, jak zwykle, nie konsultując tego z mapą. Uwaga, tu te kolczaste krzaki są. Ale zaraz zejdziemy sobie do drogi, do tej, która prowadzi do szubienicy. Tędy Szymon.
Tędy się wąską dobra.
Ale o! A tam co mamy? Ela?
Słucham?
Co tam mamy? Stój, nie ruszaj się, rób zdjęcia.
Poczekaj, dobra, chwila.
Na wprost mnie. Sarenki, sarenki się pasą. Korzystają z pięknej pogody. Jeszcze rano była mgła i to taka gęsta mgła. O, następna wybiegła. Na pewno sarenki? No, tak więc idziemy. I mamy pierwsze zwierzaczki na szlaku. Ten rok się dobrze zaczyna, jeżeli chodzi o zwierzęta. Już udało nam się nagrać kilka ciekawych zwierzaków, czy to z drona. Fajnie tak popatrzeć, jak zwierzątka pasą się na polu.
Oj, drugie jeszcze.
Tu widać, że rolnicy jeżdżą pola, już przygotowują, nawożą, ale fenomenalnie. Ładnie tu jest. A tam nasze kaczawskie sarenki. Bo nie wspomniałem wam, jesteśmy na terenie, na granicy Pogórza i Gór Kaczawskich. Tak więc kierujemy się teraz drogą z Lipy, tam gdzie jest zamek, tam za drzewami, polną drogą do Jastrowca. I po drodze będziemy mieli właśnie ruiny e, tego, e, tej szubienicy, którą zamierzamy odwiedzić i nagrać dla was.
Trochę nam zaczyna wiać wiaterek. No ale ogólnie jest bardzo fajnie, przyjemnie ciepło dzisiaj. Rano jeszcze była mgła, teraz już mgły nie ma. Wyszło słoneczko, przegoniło mgłę. Temperatura dzisiaj do siedmiu stopni ma dojść. <clears throat> O, pobiegły. Biegną sarenki. Wypłoszyliśmy je w końcu. Ale jest tu bardzo ładnie, prawda, Szymuś?
Tak.
Bardzo fajna droga.
Taki.
Troszeczkę obłocona, ale wejdziemy sobie na środek. Tak jak mówiłem, szubienica jest zlokalizowana na drodze między Lipą a Jastrowcem, na lekkim zalesionym wzniesieniu. Pierwotnie e, miał wysokość trzy i pół metra, szerokość trzech metrów. Posiadał trzy filary, na których były belki, które służyły wiadomo w jakim celu. W tej chwili jest on porośnięty, zarośnięty i z trzech filarów został się jeden albo dwa. Dowiemy się tego, jak dojdziemy na miejsce. Prawdopodobnie to jest tamto wzgórze i powiem wam szczerze, że piękny zapach nas tu spotkał.
Chyba kup.
Z, na, nawozu. Chodź tu, Szymon, tędy chodź. Tu.
No.
Pójdziemy trochę polem.
Ja robiłam trochę zdjęć sarnom.
Super.
Uciekały przede mną.
To wrzucimy je?
<laughs> Przed aparatem.
Wrzucimy je na ten? Do filmu?
Możemy. Tak fajnie się odwracają.
A, nawóz leży na drodze. Tam, znaczy tam, przy drodze leży. Dlatego tak ciągnie. Fuh. Fuh, ale daje.
No właśnie, no.
Fuh.
Ojej.
Hu, hu, hu. Ho, ho. O Jezu. Jeszcze wiatr w naszym kierunku jest.
Tak fajnie, w ogóle taki no, wioskowy klimat.
Tak. Wyjątkowy wiejski klimat. Dobra, wracamy chyba na drogę.
No chodź, no. No kawałek jest tam, nie?
No kawałek jest do przejścia. To będzie na szczycie tego wzgórza tu.
Tak?
Tak. Tak więc osoba, która była skazana i tam miała zostać powieszona za swoje zbrodnie, miała na samym końcu bardzo ładny widok. Choć raczej to nie pocieszało zbytnio skazanego. <clears throat>
Ojej, Te zapachy takie dzieciństwa.
<laughs> Słyszycie? Moja żona mówi, że to są?
Zapachy z dzieciństwa u babci na wiosce, jak się jeździło.
Tak. I strumyczek płynie.
To było to
Ale fajny strumyczek. O, i ptak drapieżny. Dokładnie krzyczy.
No.
O, i drugi.
Dobra, tata. O tam, patrzcie, biegnie coś.
No, coś biegnie po polu. O, ale skoczy. Ojej. To koziołek. Sarna koziołek. Ale tu jest. Już czuć taką wiosną, nie ukrywam. Ta niedziela sprawia, że zaczyna się czuć wiosnę. Już się zaczyna pomału. Okres, kiedy wszystko znowu wybudzi się do życia. Na razie tylko mocniej wieje w tej chwili.
No taka.
Więc niestety musimy korzystać z takich dni ostatnio, bo wichury, deszcz powodował, że strach było z dziećmi gdziekolwiek wyjść. Ale teraz już się pomału robi nam ładnie. Miejmy nadzieję, że te niże, które do tej pory były tutaj w okolicy, sobie już poszły i nie wrócą do nas. A my będziemy mogli wędrować z wami po lasach, górach, po ciekawych historycznie miejscach, bo na pewno takim jest zamek w Lipie. No i tak jak wam mówiłem, zamek w Lipie ma według legend powiązanie z templariuszami, którzy mają, mieli swoją komandaturę w Bolkowie, niedaleko stąd. I ponoć to właśnie e, templariusze założyli zamek w Lipie. Zamek, strażnicę, e, która strzegła tutaj szlaku. A my już dochodzimy do miejsca, w którym powinniśmy zaraz zobaczyć szubienicę, a raczej jej pozostałości. Ale tu jest ładnie, popatrzcie.
O, zdjęcie trzeba zrobić.
I co fajne, już zaczynają ptaki śpiewać. A tak naprawdę przez ten okres zimowy najbardziej nam brakowało śpiewu ptaków, jak nam towarzyszyły. Zwłaszcza, jak pamiętam, szliśmy na Rosochę z, z Rosochy na kamieniołomy i ten śpiew, który był no niesamowity, nie?
Mm.
Tak, już jesteśmy przy szubienicy. Tutaj wejdziemy w las. Ela, tutaj będziemy odbijać w las.
Tutaj wejdziemy sobie w las. Tylko uwaga, bo jest pełno kłujących roślin. Jak zresztą wszędzie. Dobrze właśnie wędrować tą porą roku, bo jeszcze da się coś zobaczyć w okolicy. Ale co ciekawe, to jest kwarc. To są bryły kwarcu. To są wychodnie kwarcowe. To jest coś już nowego. Tego jeszcze nie spotkaliśmy na szlaku. A jak wiecie, kwarc to i złotonośne żyły. Gdzie ta szubienica? Powinna gdzieś tu być. Ja jeszcze nic nie widzę. Jest, ja już ją widzę. Jest tam. Górowała nad okolicą, z dala od budynków. No i tak jak widzicie, jeden słup się ostał z szubienicy. No i jesteśmy przy szubienicy. Niewiele już z niej zostało, a raczej nic. No i tak, tutaj na jednym z takich słupów była belka, która służyła właśnie do wieszania.
Tata, jesteś!
Jestem, jestem.
A my z Szymkiem próbowaliśmy co dostrzec?
Dostrzec, dostrzec dzięcioła.
Bo tak był blisko nas, ale niestety za dużo drzew i nie widać na którym. Nie było go widać. Tylko słychać.
Bo wszystkie były takie same.
Mhm.
Tylko jak to jest okno?
Ale widok stąd jest naprawdę przepiękny. Chociaż mroczna historia kryje się za tymi ruinami. <clears throat>
Ale
To naprawdę jest tu ładnie. Widać tu pełno wykopów. Oho! I lisia nora. Ela. Lisia nora. To nie jedna, bo tam jest następna. Albo to borsuki. No i jesteśmy mniej, mniej więcej w połowie drogi do Jastrowca. Ale niestety nie możemy tam iść. <clears throat> Ze względu na to, że dzisiaj jeszcze do pracy muszę jechać. Co, Milenka? Zaraz cię puścimy. Chcesz chodzić? Tak? Chcesz chodzić? Tak? To zaraz będziesz chodzić. Jedna z najlepiej zachowanych szubienic ee, właśnie w regionie tutaj gór i Pogórza Kaczawskiego jest w, e, w Wojcieszowie. Niedaleko stąd. Można powiedzieć, że rzut kamieniem. I tam też się kiedyś wybierzemy. Na tą chwilę będziemy już pomału skręcać i wracać do Lipy, do miejscowości Lipa. A z tego względu, że pokazaliśmy wam wszystkie punkty, które chcielibyśmy dzisiaj, które chcieliśmy dzisiaj zrealizować i już kiedyś wam obiecaliśmy, że zabierzemy was właśnie do miejscowości Lipa, co nastąpiło właśnie teraz. Tak więc dotrzymujemy danego słowa. Eee. I tak, kochani, to chyba będziemy kończyć, prawda? Już pomalutku wiosna do nas idzie. Tak więc tu już będziemy kończyć naszą wycieczkę. I zapraszamy was do subskrypcji naszego kanału.
Chodźcie na nasze portale społecznościowe, Instagrama i Facebooka.
I dajcie łapki w górę pod naszymi filmami. Kule, kule.
Tak więc pa
Tak.
Pa, pa!
pa, do zobaczenia, pa
Do zobaczenia.
Pa, pa!
pa!